To jest taka godzina symboliczna, kiedy cała Warszawa, a także Polska tak naprawdę staje.
Tramwajem jadę na wojnę.
Czym dla Pani jest godzina W?
Najpiękniejszym dniem w moim życiu, kiedy wreszcie poczuliśmy, że nasza ludzka godność obroni się.
Pamięć o Powstaniu Warszawskim w rocznicę jego wybuchu 1 sierpnia 1944 roku stanowi integralny składnik tożsamości współczesnej Warszawy.
To jest pamięć o młodych ludziach, którzy chwycili za broń, żeby walczyć o wolność. I to myślę, że spaja.
Zawsze tu chciałam być, ze względu na to, że my jesteśmy patriotami i chcemy też tą wiedzę przekazywać trzyletniemu synkowi.
To są bardzo duże emocje, wrażenia, przechodzą ciarki.